Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Witam wszystkich, Arkadiusz Brzyski, InTheCage kropka p l. Ze mną jest Artur Krawczyk. Witaj, Artur.
Witam serdecznie.
No jesteśmy po twojej walce. Zwycięstwo, jednogłośna decyzja. Było trochę kulanek na ziemi. Yy, powiedz mi, czy przeciwnik postawił ci mocne warunki w tej walce?
Znaczy tak, no postawił mocne warunki, chociaż spodziewałem się, że będzie dużo trudniej. Byłem gotowy naprawdę na mega ciężką walkę. To doświadczony rywal, trzynaście walk zawodowych. Trzy razy się biło pas, dwa razy się bił w T F L-u, raz w innej organizacji, także no mega wezwanie było dla mnie, szczególnie, że wracam po dwóch porażkach. Wziąłem tą walkę, no duża trema była dla, na mnie, bo to był strach, że można przegrać kolejną walkę, ale udźwigłem to, wygrałem w pięknym stylu i no tak jak powiedziałem, moje marzenie jest pas w kategorii siedemdziesiąt kilogramów i idę po ten pas.
No w ostatniej walce bardzo się właśnie przeciwnik yy, sprowadzał na ziemię, gdzie sobie całkiem dobrze radziłeś. Wprawdzie kontrolował pojedynek, ale i wychodziłeś stąd i wstawałeś i przekręcałeś go. Była naprawdę wojna. Byłem naprawdę w szoku, jak dobrze sobie radziłeś na tej ziemi, ale jednak no, przeciwnik okazał się górą, bo kontrolował jednak większość pojedynku, tak? Yy, tutaj już nie dałeś się tak sko- yy, jakby skontrolować na ziemi, yy, wyszło na twoje.
Tak, no tutaj, tutaj tak, no szczególnie dużo pracy, też, e, trenuję w dwóch klubach, e, w Nowym Mieście i w Brawler Fight Końskie, mam dwóch trenerów, e, od M M A, jednego od przygotowania fizycznego, no i zacząłem współpracę z psychologiem, bo tak naprawdę myślę, że tutaj był, tutaj był główny problem w tych poprzednich walkach, że po prostu głowa nie grała tak, jak powinna grać, umiejętności, wszystko przygotowanie było tak, jak należy, ale jednak ta głowa nie grała. Dzisiaj czułem się świetnie, wszystko widziałem, byłem spokojny. W ostatniej walce zabrakło tego spokoju, wszystko było za nerwowo, dlatego traciłem pozycję, a dzisiaj było świetnie, także no, co tu dużo mówić, no dzisiaj zrobiłem to, co, to, co miałem zrobić po prostu.
No wiadomo, głowa gra naprawdę bardzo dużą rolę w sportach walki szczególnie. No i mówisz, że ta jednak praca z psychologiem daje rezultaty, tak? Że po, poukładało ci to wszystko, żebyś mógł wychodzić może nie tak zestresowany i nie przejmować się tak walką.
Tak, tak, to na, na pewno, no szczególnie, że jestem po dwóch porażkach i wziąłem naprawdę bardzo mocnego rywala, to świadczy o tym, że naprawdę ta głowa dzisiaj zagrała. Ten psycholog naprawdę zrobił fenomenalną robotę. Myślę, że każdy zawodnik M M A powinien pracować z psychologiem, bo no, to głowa w tym sporcie jest najważniejsza. Można być świetnie przygotowanym, a jak naprawdę głowa nie zagra, to można przegrać z każdym.
Ja zawsze bardzo lubię takie powroty zawodnika właśnie po przegranych, jak wychodzi z tego, jak to mówi John Kavanagh, albo wygrywasz, albo się uczysz. Jak wyciągniesz lekcję właśnie i nauczysz się, to później możesz być jeszcze lepszym zawodnikiem, tak? Najlepsi zawodnicy przegrywają, a jeżeli właśnie później głowa zacznie dobrze pracować, to, to przynosi rezultaty.
Tak, dokładnie, a szczególnie, że zobaczcie, że ja nie biorę żadnych ogórków. Nie u mnie każda walka to jest naprawdę gość jest mega mocny. Nie ma czegoś takiego, że biorę sobie zawodnika na przetarcie. Tutaj też dwie porażki i też wziąłem mega doświadczonego gościa. Jakby nie patrzeć, ostatnią walkę walczył o pretendenta do pasa, tak?
No tak, tak. Y, Moje pytanie brzmi, czy, czy dalej wiążesz przyszłość z T F L-em, no i czy w tym roku jeszcze zamierzasz wystąpić w klatce oczywiście?
Tak, myślę, że dwa razy jeszcze w tym roku będę chciał wystąpić w T F L-u. Myślę, że jak wygram dwa razy, może nawet raz, zależy kogo Jacek tam da teraz, to myślę, że pod koniec roku chciałbym zawalczyć o pas.
Czy żadnych tutaj jakby kontuzji nie odniosłeś w tej walce za, za dużych, tak?
Nie, nie, nie mam żadnych kontuzji. Wszystko jest okej, naprawdę walka przebiegła, no, przebiegła, nawet nie spodziewałem się, że tak lekko przebiegnie, jak przebiegła, nie? Myślałem, że będzie dużo gorzej, myślałem, że będzie krwawa walka. Byłem dzisiaj gotowy na wszystko, naprawdę byłem tak zdeterminowany, że no, byłem gotów, żeby mnie znieśli z tej klatki.
No dobrze słyszeć, w takim bądź razie życzę powodzenia. Jeszcze może chcesz się pożegnać z kibicami czy z fanami, coś powiedzieć, ostatnie kilka słów.
Znaczy, no, chcę tylko pozdrowić, znaczy chcę podziękować wszystkim moim sponsorom na mojej stronie, tam nie będę wszystkich wymieniał, żeby kogoś nie pominąć, no, moim trenerom, narożnikom, mojej rodzinie, moim córeczkom, które mocno mnie także wspierają. No i teraz wracam do nich, cieszę się zwycięstwem, odpoczywam chwilę i znowu wracam do pracy.
Więc życzę powodzenia i sukcesów w przyszłości. A tymczasem dzięki za wywiad.
Dzięki, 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 dzięki wielkie.